W dzisiejszym odcinku kupuję mojej dziewczynie wszystko, co uda jej się ułożyć z losowych liter. Czy to będzie iPhone? Czy to może będzie samochód? Zostawcie tutaj 10 tysięcy łapek, a nagram taki sam odcinek z wami. Wystarczy subskrybować ten kanał z dzwoneczkiem oraz napisać komentarz, zostawić łapę w górę, a teraz lecimy do materiału. W całym odcinku będzie 6 rund. Za każdym razem Klaudia będzie musiała wylosować 15 liter i ułożyć z nich słowo, które będę musiał jej kupić. Na ułożenie tego słowa ma 2 minuty, więc naprawdę mało czasu, ale dodatkowo żadnych ograniczeń, więc możemy przejść do stołu. No i jesteśmy już przy stole, jest ze mną Klaudia.
Dzień dobry.
Pierwsza runda, musisz wylosować 15 liter i 2 minutki tylko będziesz miała po ułożeniu sobie liter tutaj.
Tylko dwie?
Tak jest.
15, jeszcze sprawdźmy. 15 mam literek.
Tak przedstawiają się literki Klaudii i w pierwszej rundzie będziesz miała tylko 2 minuty na ułożenie tych słów, więc czas start. Cokolwiek ułożysz, to ja kupuję.
Dobra. To pierwsze słowo to może być na przykład lama, bo teraz od razu mi wpadło, więc na razie mam jedno słowo. Lampa, lampa wolę, lampę, lampę wolę. I mogę mieć ro, ri, ri, nie, pi, ra, ra. Nie mam, nie! Piranka bym miała. Fa, fa, farma? Po co mi farma? Farma. Nie, tylko lampa! Stresuję się! Może jakiś owoc, owoc. I, ro, ri, ra, ręś, la, cholerka! Żeń. Żeń. Co to jest żeń? Jest takie słowo.
Koniec czasu.
Mam żeń jeszcze.
Koniec czasu.
Tylko nie wiem, czy istnieje takie... Na pewno istnieje, ale nie mam pojęcia, co to jest.
Klaudii słowa to lampa i żeń. Z tego co mi wiadomo, słowa żeń nie ma, sprawdziliśmy to w internecie, a wy teraz macie chwilę i napiszcie w komentarzu, jakie słowa byście ułożyli do kupna w tym odcinku. A my jedziemy po lampę, to nie będzie wbrew pozorom tania rzecz. Jedziemy. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już pod galerią i czas na pierwszy przedmiot. Jakim będzie lampa? Ale przy każdym przedmiocie będą dodatkowe zasady. W przypadku pierwszego sklepu, czyli lampy, pierwszą lampę, którą zauważysz, kupujemy. I tyle.
Już nawet nie mogę wybrać.
I jeszcze dodatkowo masz na to 5 minut. Czas, start!
Już?
No.
O nie! <laughs> Szybciej! Wydaje mi się, że najbliżej jest Pepco i właśnie tam pójdziemy, bo myślę, że tam powinny być rzeczy do domu. Dobra, nic nie widzę, widzę tylko jakieś świąteczne rzeczy. Są lampy, są białe. A, nie mogę wyjąć, żeby zobaczyć. Taka jest ładna. Nie dotknę. Zobaczcie, czy to jest lampa? Tak. Taka fajna.
Dotknęłaś ją?
Tak, taką chcę. Biorę. 40 zł kosztuje.
Klaudia wybrała taką lampę za 4 dychy, więc kupujemy ją i lecimy do domu na następne słowa.
Mamy lampę.
I jestem szczęśliwa. Chodźmy po inne prezenty dla mnie.
Wy widzicie litery Klaudii, ja też je widzę, mam już kilka słów ułożonych, więc uwaga, druga runda, również 2 minuty, czas, start.
Mam tutaj mydełko, zauważyłam, a mydełko to jest takie, że jakby mi jakieś literki brakowało, to biorę i zastępuję. I to będzie tak, mogę mieć 3 minuty, proszę?
Nie.
To tak, będzie waza, kolejny będzie ty, gdzie to... Nie mam E, ale mam mydełko, mogę mieć i Pawła.
Powiem tak, została ci minuta i wydaje mi się, że jest tutaj jakieś urządzenie elektroniczne w tych literach, które chciałabyś bardzo dostać. I to nie jest waza na pewno. Zaczyna się na I, bo ja już widzę, że można to ułożyć.
I P, I, P, jak się pisze iPhone?
<laughs> No nie wiem.
H, O, I, P, H, gdzie nie ma H, to co ty mi gadasz? I, P, H, O, N, to N, nie ma M!
Jeszcze inne. 15 sekund, zastanów się. Też na I się zaczyna.
Nie wiem, nie mam pojęcia, nie wiem.
<laughs>
Patryk, w ogóle stop! Zatrzymaj czas, stop Patryk, bo przyszedłeś i zacząłeś mi mieszać.
No.
Ja już może bym miała 3 słowa, jeszcze raz od nowa czas.
<laughs> Nie, dobra, dam ci dodatkowe 30 sekund i idę.
Bo tutaj coś popsułeś mi.
Czas, start. No i stop. Czas, moja droga, czyli ułożyłaś wazę i tonik. Czy chcesz, żebym ci pokazał słowo, które ja widziałem? I, N, S, T, A, X. Instax. <laughs> To było pierwsze słowo, które rzuciło mi się w oczy. To była być może jedyna szansa.
Insta.
<laughs> Jeszcze są 3 rundy, więc może to wylosujesz, a my lecimy na zakupy.
Jeszcze
Kolejne wylosowane słowa w dzisiejszym odcinku to tonik i waza. Wszystko będziesz musiała znaleźć w jednym sklepie, to jest warunek. Czas na to to oczywiście 5 minut.
w jednym sklepie?
Czas start.
Boże, gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Tonik, tonik to w Hebe, a waza? Waza też w Homendiu by była. Dobra, mam tutaj Hebe, ale no jak mam w jednym sklepie, to tylko i wyłącznie Osho. Myślę, że tam będę miała, ale 5 minut to strasznie mało, więc muszę się śpieszyć. Wolniej, bo pan ochroniarz. Dobry. Idziemy na lewo, tam znajdę tonik i naprzeciwko mniej więcej są rzeczy do kuchni. Chociaż nie wiem, czy powinnam tędy iść, bo tu jest bardzo <laughs> dużo osób, które tutaj pracują. Nie mam pojęcia, gdzie to znajdę. To nie jest tonik. Nie, nie znajdę. Tonik, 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 a mleczko, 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 aloe, coś. Pianka oczyszczająca, płyn micelarny. Czy płyn micelarny to tonik? Nie, absolutnie, że to nie jest to samo. Nie ma, mam, mam. A wezmę sobie różowy. Okej, mam. Ja się zastanawiam, po co mi waza? W ogóle jest mi niepotrzebna waza, chociaż na święta może teście wpadną. <laughs> Ja tu gadu gadu, a mi się czas nie ma wazy. To znaczy, że nie kupuję, jak nie ma.
No masz jeszcze 2 minuty.
No nie ma wazy, no nie ma. Dobra, słuchajcie, poddaję się. Tutaj w tym sklepie nie ma wazy. Przyszłam alejki wszystkie związane z kuchnią, gdzie mogły być, więc wracam z tonikiem.
Bez mojej wazy.
Dziwny był twój wybór, jeżeli chodzi o tonik, bo ja myślałem, że tonik to chodzi o zupełnie coś innego.
A że napój.
Że napój tonik. Ale to chyba lepiej dla ciebie, bo to jest droższe.
Gorzej dla ciebie, to mnie...
Ile kosztuje?
A, nie, myślę, że w sumie nie, może nie tak bardzo drogo.
<laughs> 6,19, myślałem, że będzie gorzej.
No, pieniądze mi daj. Dobra, słuchajcie, Patryk gdzieś poszedł i ja wykorzystując ten fakt trochę oszukam i wybrałam sobie literki na Instax. I słuchajcie, będę miała je ciągle w ręce i jak on przyjdzie i ja będę losować, to niby, że wylosowałam te właśnie literki i będę miała Instax. Dobre, nie?
Kolejna runda, trzecia. Losuj literki.
Zobacz, no ale spójrz, spójrz!
Nie, nie, nie.
Losuję, losuję!
Nie, nie okłamiesz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
To w trzeciej rundzie masz minutę. Czas, start.
Nie może być minuta, Patryk, nie, Patryk!
Tak.
No i dobrze, i kupuj. Ty, A, Instax
<laughs> Ale oszustwo! Ale oszustwo, co tu się dzieje?
oraz będzie mu
10 sekund zostało.
i będzie but, bo z ciebie jest taki buc.
<laughs>
Kuc, kuc, kucyka musisz kuc.
Tak, kuc, kuc.
Kuc, no kuc, ten konik taki mały. Napiszcie w komentarzu, czy jest coś takiego jak kuc.
Stop czas.
Jest kuc. Kuc, taki konik.
Stop czas, dlaczego mnie oszukałaś?
Nie oszukałam. Widzowie, oszukałam? Nie oszukałam.
Dobra, Klaudia, słuchaj, w tej rundzie wylosowałeś Instax i kucyka. I będziesz musiała zdecydować, czy kupujemy ogromnego kuca na biegunach, czy Instax.
Ale dlaczego? Nie wiem, czy nagry...
Co byś chciała mieć bardziej? Drugi Instax, bo tamten już trochę szwankuje, czy może tego ogromnego kucyka na biegunach?
Nie można tak robić, że każesz mi wybierać. Ja miałam dostawać dwie rzeczy i rzeczy, które...
<laughs> Nie. Co wybierasz? Masz 5 sekund na decyzję. 5, 2, Instax?
Instax, ale jak nie będzie go w sklepie, to idziemy po kuca.
Dobra. Słuchajcie, jest taka sytuacja, że w tym tutaj sklepie nie za bardzo pozwalają nam nagrywać, więc będę nagrywał spod byka, tak wiecie, żeby bez przypału było, żebyśmy mogli to kupić na spokojnie. No i tak jak mówiłem, weszliśmy na przypale do sklepu, ale na szczęście udało nam się znaleźć to, czego potrzebowaliśmy.
Dobra, jest biały i jest czarny. I teraz decyzja należy do mnie. Taki chcę i zawsze chciałam biały, więc biorę biały.
Jest jeszcze różowy, ale na stronie jest.
Nie ma. Nie, różowy to nie.
No i poprosiliśmy pana, aby przyniósł nam nowy, biały egzemplarz tego Instaxa, którego Klaudia chciała.
Będę miała białego Instaxa.
Swoją drogą, kiedy nagrywasz na przypale, a tymczasem widzowie.
Jezu, niech się tak nie drą.
Mam biały Instax, kosztował on 359 zł i mega się cieszę. I wrócę do domu, więc będę robiła fotki, będziecie mogli widzieć je na Instagramie. A gdzie? Macie tutaj mojego Instagrama, więc musicie zafollowować, wtedy zobaczycie, jakie fotki wychodzą.
Po zakupie kolejnego Instaxa do naszego domu, oszukanego, <laughs> losuj kolejne 15 liter.
Nieoszukanego. Tym razem...
Stop, pokaż ręce. Przedostatnia runda w dzisiejszym odcinku, czas start. 2 minutki, jak zwykle. Ja nie pomagam, już leci czas.
A, już. Wino, wino, wino.
Mamy jedno.
Okej.
Turcja.
Gdzie jedziemy w Turcji? Turycy.
<laughs> Co ja gadam w ogóle?
Ja, wycieczka. Każde państwo to jest wycieczka.
Nie.
Turcja. Turcja.
Co ja powiedziałem?
Wycieczka, Turcja.
Co ja powiedziałem? Masz 50 sekund jeszcze w sumie.
O kurde.
Ja już się sprzedałem z tą Turcją. Dobra.
No to kochani, słuchajcie, będę wam wysyłać fotki z
Lecimy do sklepu. Przyszedł czas na wino i Turcję. Chyba nie będziesz obrażona, jak kupię ci po prostu tureckie wino? <laughs>
No będzie. Niech będzie.
Dobra, idziemy po wino. Słuchajcie, Klaudia poszła już do samochodu, ale mam dla was challenge. Jeżeli wbijecie tutaj 10 tysięcy łapek w górę, to zabiorę ją do tej Turcji, bo na pewno chciałaby tam pojechać. No i oczywiście będziemy tam kręcić dla was content przez cały tydzień, codziennie, więc jeżeli zostawicie tutaj 10 tysięcy łapek, to moja siostra organizuje nam wyjazd, lecimy i kręcimy dla was content, więc zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem.
Za mną jest sklep z winami. Idę po to tureckie wino. Tureckie wino, tak mnie zrobił w bambuko. Wyobrażacie to sobie? Idę, zaraz wracam.
Weszliśmy do sklepu z winami i zakupiliśmy po prostu wino. No, nic ciekawego poza tym, że pan spytał mnie o dowód, mam 26 lat, ale myślę, że możemy lecieć dalej.
Mam ze sobą wino, ale wino jest z Hiszpanii, dlatego że właśnie w tamtej winiarni nie było wina tureckiego. Był jeden jakiś trunek turecki, ale jakiś czysty i bardzo jakiś mocny i w ogóle pan powiedział, że no specyficzny, więc nie ryzykowałam. Wzięłam po prostu wino, którego też nigdy nie piłam, więc z chęcią spróbuję.
No i uwaga, jak zwykle dla ciebie 2 minuty, czas start. Tym razem ja się będę patrzył, co ty tu układasz.
Dobra, to będę miała tak, syry,
Sraka. Da się ułożyć srakę.
ale nie chcę sraki.
<laughs>
Kija! Kija, samochód Kija możesz mi kupić.
Ja?
Kija.
Dobra, kija to ja ci mogę kupić.
Pralka! Pralka! A, L, P.
Czy ty sobie żartujesz w tym momencie?
Po co mi pralka?
Koniec czasu. <laughs>
Nie no, pralkę mam tylko. Weź, daj mi jeszcze 30 sekund.
Nie, zapisujemy pralkę.
Nie.
5 minutes later.
BMW mogłabym mieć, gdybym tylko użyła trochę więcej mózgu.
Lecimy po pralkę.
Z tego względu, Patryk, że ja znalazłam pralkę, nie szłam już do sklepu, bo ja już miałam plan w głowie.
Kosztuje 4 899, ewentualnie 2 899, a mi pralka nie jest potrzebna, to możemy zrobić deala. Albo jedziemy po taką pralkę, albo dajesz mi 1000 zł gotówki.
Ale wiesz, że ja mogę znaleźć pralkę i za 800 zł.
Nie, ale to jest...
<laughs>
Tutaj chodzi o rzecz, którą ja dotknę.
Pamiętaj, że ja jestem prowadzący na tym odcinku. Za 5 stów.
Za 500 nie ma szans.
350.
8.
7.
750.
700 to jest maks.
7, 800, 800.
700. Dobra, 800 zł.
Chyba dałam zrobić się trochę w bambuko.
Nie.
Mogłam mieć nową pralkę i ją sprzedać.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcesz wziąć w nim udział, to oczywiście sub z dzwonem tam na dole. Napiszcie w komentarzu, co byście ułożyli z liter Klaudii. No i oczywiście zostawcie łapę w górę. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, siema!